Posłuchajcie, co przed chwilą powiedział ten niemiecki kolaborant.
Na granicy z Niemcami wszystkie przejścia graniczne stały się obiektami infrastruktury krytycznej. To znaczy, że te miejsca podlegają szczególnej ochronie.
Albo Niemiec celowo kłamie, albo jest na tyle durny, że nie wie, czym jest infrastruktura krytyczna. Wysyłam interpelację, na razie ją zarejestrowało w systemie bez numeru, gdzie domagam się informacji, na jakiej podstawie prawnej przejścia graniczne z Niemcami zostały uznane za infrastrukturę krytyczną, bo ja takich przepisów w tej chwili ze strony Ministerstwa Spraw Wewnętrznych nie widzę. Kiedy zapadła decyzja o wpisaniu tych przejść granicznych i których dokładnie do wykazu infrastruktury krytycznej? I przede wszystkim, czy uznanie danego miejsca za infrastrukturę krytyczną oznacza automatycznie wprowadzenie zakazu fotografowania i rejestrowania materiałów wideo? No bo jeśli tak, no to pytam w tej interpelacji wprost, czy ograniczenia w dokumentowaniu przejść granicznych mają na celu zapewnienie bezpieczeństwa państwa, czy też ograniczenie możliwości rejestrowania działalności organów państwowych, w tym przyjmowania przez polskie służby osób przekazywanych przez stronę niemiecką bez jakiejkolwiek weryfikacji. Dodatkowo mamy informację o tym, że Polacy nie mogą używać w strefie przygranicznej dronów. Ludzie z certyfikatami, ludzie, którzy są w tym profesjonalistami, którzy mają wszelkie wymagane zezwolenia, latają bezpiecznie, zgłaszają to w aplikacji, która służy do tego, żeby latać dronem w Polsce. Po co to robią? Mogą to robić tylko i wyłącznie w jednym celu, w celu zaspokojenia żądań państwa niemieckiego i dalszego przerzucania nielegalnych migrantów z Niemiec do Polski. Jeśli będą próbowali usunąć ruch obrony granic, patrole obywatelskie, kibiców, zwykłych mieszkańców, którzy poświęcają swój prywatny czas na to, żeby Niemcy nie przerzucali nam masowo migrantów, to wywołają wojnę domową i Tusk wcześniej niż za 2 lata poleci z tego stanowiska, bo Polacy nie chcą widzieć kolejnego Polaka zadźganego nożem w serce, czy kolejnej Polki zgwałconej z wydłubanymi oczami śrubokrętem, bo za to dzisiaj winę ponosi rząd. Ten gwałciciel przebywał tu nielegalnie, a służby nie zrobiły nic, żeby go zlokalizować i usunąć.